Cześć wszystkim, z tej strony MisteRiocks i zapraszam na kolejny odcinek z serii Minecraft Przygody z yogbox'em. No i dobra, to jest ta śmieszna skrzyneczka, już ją wam kilkanaście razy, nie wiem nawet ile pokazywałem, no ale nie wiem, może to jest błąd, może coś, nie wiem. Po prostu jak ja podleciałem, to skrzynka się do mnie teleportowała, z czego przy wieży co coś niechętnie się do mnie teleportowała, no ale mniejsza o to. Ja teraz sobie pójdę jeszcze szybko się kimnąć. I mam nadzieję, że będzie lepiej z tymi całymi FPS-ami. O jest nie ten klawisz. Tam widziałem, że szczurek biega. A dzisiaj sobie coś może odkryjemy. Tego jest ich? Nie. Tak to. <laughs> O kurde. <laughs> Dobra. No to sobie zostawimy te pierdy. Ten, tak. To ten pójdzie tu. Ten się robi, nie? To wszystko, bo ten, no. To wszystko. <laughs> Ale tego mam. Ha, ha, ha. A, jeszcze te pierdy tutaj niektóre zostawiam. Bo po co mi one przecież takie, no... Dajmy takie strzały, po co mi one tu? Kości. Żarcie zombiaka niech pójdzie do żarcia. Co tu jeszcze do żarcia? Coś? Nie. O, jeszcze to. I to wszystko, ale tutaj jeszcze tą stawię i to wszystko, tak? Nie, jeszcze TNT. No i wszystko, tak? Nie, jeszcze pajęczyna. Dobra, teraz już wszystko. No. Tutaj oczywiście te pierdy. O Jezu, znowu coś mi gardło wysiada. Tutaj coś? Nie. Tutaj. Tak, obsydian zostaje, węgiel zostaje. A, jeszcze to, kurde, nie to. To zostaje. I coś jeszcze? Nie. A, diamenty. I to wszystko. Tutaj coś? Nie. Ale pochodnie? Po co mi pochodnie teraz? Niech pochodnie będą tu. Dobra. Tu coś, jakieś kryształy nie ma. Więc tak, co my mamy? A dajemy to pierdziel.
Dobra. A już wiecie, mam na to wszystko wyjebane. <laughs> Wszystko bez problemu sprawdzę na dupie odkryję. 150%. <laughs> No ale mniej. No i te pierdy już mogę sobie zostawić. A jeszcze to. Dobra. Zobaczymy i już, no szybciej, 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 no. I mamy. Czyli to już nam jest niepotrzebne. Co to jest? Aha. Czy ja mam kaktus? Nie mam. Na 100% nie mam. I nie mam kaktusa. Ha. Bym sobie chciał to zrobić. Perły Endermana też nie mam. Nie, bo jeszcze nie polowałem na tych gnojków. Trudno. Później się to zrobi. No właśnie, chyba w następnym na jakieś polowanie się udajemy. Czy ja udaję, wy oglądacie. Co to jest? Co? A, to wezmę sobie i to. Żeby nie marnować tych na tych odkrycie. Dobra. Coś jest. Coś jest. No, no, co jest? O kurde, 6. <laughs> Dobra. No tutaj to już powinno być tego mnóstwo. Forbidden. Dobra, jeszcze tylko raz i dobra. Uuu. No to już trochę takie trudne nawet już te... O kurde, jeszcze jedna kartka. E? What the fuck?
Ha, dziwne. Nie mam kartek. O Jezu, jaki lak. Właśnie, kurde, zapomniałem. Fuck, fuck, fuck. Miałem zrobić sobie farmę tego trzciny, bo już kurde. Stąd wszystko wziąłem. Jak nie mam w domu, to się załamię, będzie trzeba zrobić krótkie cięcie i poszukać. Już nie chcę tymi moimi nie, miałem tymi moimi szukaniami. Jest. Dobra, więc nie ma cięcia. Karteczki. Żeby wszystkiego... Dobra. Dobra, to zostaje. Zrobię jakąś taką śmieszną farmę tych, no. Tej trzciny. Może w następnym, może nie następnym. Jak znowu będzie to samo gówno, to mnie coś trafi. No what the fuck. O, coś nowego. Jakieś nowe te się pojawiają. <laughs> Nie wiem. Pewnie coś robię nie tak. Pewnie nie mogę tymi przerabiać tego. No bez jaj, no przecież ja zmarnuję sobie kartki na te głupie. Ach. No dobra. Fuck. 58. E? Concentrated time. Robimy. 103%, 100% na to. Przecież... Okej.
Pewnie to muszę jakimiś, nie wiem. Pewnie te pierdy muszę przerabiać tymi gównami z tego artefaktami, z tymi forbidden coś tam. What the fuck. Później się tym zajmę. O Jezu. Dobra. A to też niech się już zrobi. To nawet dobre. O, rzeczywiście całe 15 mi podskoczyło. Nie tak. O ja. Dobra, może coś z tego wyjdzie. No ja się, coś mnie tu walnie. No. Quicksilver Core. A, jest, co ja robię? Co ja robię? Ale zapierdziela. <laughs> A, bo to jest proste do zrobienia. Czyli to jest jakieś gówno, nie wiem. Może się do czegoś przyda. Dobra, to sobie wezmę. I to. I te tabliczki. Tak. To na górę. Tu sobie wjebiemy tu i niech się robi. Może coś z tego wyjdzie. No to bez sensu. Nie wiem, co jest grane. Co ja mam zrobić, żeby coś z tych pierdół coś wyszło? Bo ja nie wiem. Czy da się w ogóle, czy się nie da. A nie będę marnował. Bo kartek już mam nie za dużo.
No i to mi pasuje. Takie coś może być. No. Kurde, dobra. Niech to się tam robi, a ja pójdę sobie teraz... Tak. Na chwilę przerwę i zobaczę, ile to się nagrywa, bo znowu zapomniałem spojrzeć na ten cholerny zegarek. Więc za chwilę do was wracam. Okej. Już w sumie zobaczyłem. No i już wiem, do kiedy będę mniej więcej nagrywał, do jakiej godziny. Kurczę, co ja tworzę? Co ja tworzę? A w dupie. Na razie zrobimy takie, nie wiem. Taką pseudo, nie wiadomo co. O Jezu, już noc. No to się jeszcze pójdziemy przespać. Dobra. Kaczka. Zginiesz. Ej, chodź tu. No. Pamiętacie pewnie, że te łódki były tam. Dwie. Obok siebie. A teraz jedna jest tu, jedna jest tam. Co? O co tu biega? W każdym razie ja ich nawet nie dotykałem. Niech tutaj sobie Dobra, tutaj zakleimy. Tutaj też trochę się to tak jakby wyrówna. Wiem, powinienem łopatą, ale... A niech sobie płynie w dupie tą łódkę. Płyń! Płyń. I piórko też niepotrzebne. Potem będę srał się i biegał za jakimś zasranym piórkiem, bo będzie mi może potrzebny do jakiejś receptury. No dobra, niech sobie rośnie. O kurczę, już pewnie już nie mam kartek. Oh, fuck. No, jeśli... O Jezu, są karteczki, to bardzo dobrze. Jeśli nie ma, to cięcie. Jest, nie ma. <laughs> Hahaha. O! No ale trochę tego jest.
Także wiecie, o co chodzi. Cięcie! No dobra, witam ponownie. No właśnie wracam z mojej wyprawy. I no wyprawa oczywiście wiadomo po co. I jeszcze sobie tutaj zasadziłem taki jeden rządzik, żeby mi tam rosło, że rosło. No dobra, trzeba zrobić karteczki i dalej cisnąć te recepturki. O Jezu, coś mi się jeszcze laguje trochę. Trochę, trochę. No dobra. 54 kartki. Wow. Dobra. Co my tu mamy? Harmofy i Fire. No to zrobimy sobie to. To też będzie. Jakiś Harm of Life mam. Jest. No to wąs z tym głównym. No i dalej. Zrobione. Dobra. Jezu. Kolejna recepturka. Bum. Ta no, siekierka. Bo dwa razy. To tak jest. No dobra. Niech będzie to. Czy ja akurat to mam? Nie, no nie mogę tego mieć. Nie mam, nie mam, nie mam, nie mam. No, jeszcze, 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 jeszcze. Jeszcze trochę. Dobra. No przecież sada. No od razu robimy. A te pierdy są już nam niepotrzebne.
A! <laughs> Ja tu się zastanawiam, czemu to tak długo trwa. A to mi się właśnie przerabia. Myślałem, że właśnie te przerabia. No, jeszcze, jeszcze jedno. Dobra. A, to jest to, a, to. A jak to się robi? Aha. <laughs> Jak to się robi? Czy ja tego nie mam? A jak to się zwie? Ciruble, coś tam. Co? Nie, E jest. Tak. Nie mam. Nie, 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 tu. Włożymy sobie. Co my tu? Duplikator, jak pięknie. <laughs> Dobra. My sobie pójdziemy sobie tych tablic nakopiować. What the fuck? Whoops. No to już nie mogę kopiować, fuck. Chyba przez to, że wyszedłem. Albo nie wiem, w ogóle pierwszy raz mi się, żeby takie... Żeby mi się stakowało, ile tam było? Chyba 117? Czy jakoś tak. Pierwszy raz coś takiego widziałem. Co ja wyprawiam? To ja to wiem. To za chwilę zrobię. No, ja jeszcze tyle tabliczek. To jakiś koncentrated wis. No dobra. Jak to? A. Animated piston. <laughs> Dobra. I co to jest? No, mogę to zrobić. Ale co to jest, to nie wiem. Teraz to tylko takie odkrywanie samo.
<laughs> Teraz to tylko samo odkrywanie, a później będzie ogarnianie. No, dzisiaj będzie tylko samo odkrywanie. No niestety, może sety. I tak za chwilę muszę kończyć. Tylko te 16 obrobię i będzie koniec tego odcinka. Ale prosto. Ja cię kręcę. Dobra. To mi zrobi. Nie, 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 gdzie ja to... Gdzie mi się to wsadziło? A, to nie to. To nie. Tak. <laughs> Dobra, czyli w następnym te... Na razie te trzy recepturki będziemy robić. A dlaczego właśnie po jednym wsadzam? Bo czasem się właśnie robią dwie takie same i wiecie, takie marnotrawstwo tego papieru. I właśnie to są chyba te budki 7-milowe. No. Tak prosto je zrobić? Dobra. A jak te botki zrobić? Może gdzieś tu mam. A to też chyba zrobię w następnym. Się zobaczy. Dziwne, ale dobra. Chyba że już właśnie... Chyba że właśnie nie mogę już tego przerabiać, bo już właśnie jest wszystko z tej dziedziny tak jakby już podkrywałem. Więc to by już wyjaśniało. No jeszcze takie pierdy są.
No takie chyba mi tylko. Chyba. No bo już więcej z tego nic nie będzie. Nie, no dobra, niech się. Mam jeszcze tego całe mnóstwo. Może to jest trochę gorzej. No akurat to, czego nie potrzebuję. Więc jeszcze jakieś 3 minuty i kończymy. No ja pierdzielę. No i na takie pierdy liczę. Jeszcze się pewnie będę bawił tymi tutaj pierdami. Tym przerabianiem śmiesznym. I może jeszcze jak mi się coś uda ciekawego odkryć, to po prostu wam pokażę w następnym odcinku. Ja pierdzielę. Nie, dobra, nie będę marnował tych kartek. Czyli moje podejrzenia są takie, że po prostu jeśli z tych fragmentów już udało mi się znaleźć wszystko, to więcej po prostu już nie mogę. Mam po 15. Tylko te dwa pierdy, może coś się uda zrobić, raczej odnaleźć. No i dupa, jak widzicie. Jedno już poszło. No i dupa. Dobra. Tak więc, dzięki za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam oczywiście do oceniania niniejszego filmu, do komentowania również i subskrypcji mojego kanału. A ja się z wami żegnam. Zobaczymy w następnym odcinku. Na razie.